Cześć! Dziś opowiem Ci o kilku błędach pielęgnacyjnych, których dopuszczamy się na co dzień, a które możemy bardzo łatwo wyeliminować. Błąd numer 1 to jest nieodpowiednie rozczesywanie włosów. Bardzo często moi klienci wbijają sobie szczotkę gdzieś tak, no może nie wbijają, ale szczotkę dają tutaj, na tej wysokości włosów i ciągną w dół, w którymś momencie się zatrzymuje ta szczota i mówią: plączą mi się włosy. A wystarczy wprowadzić jedną małą zmianę, słuchaj. Wystarczy, że zaczniesz swoje włosy rozczesywać od końcówek, kierując się ku górze, czyli rozczesane końcówki, idę wyżej, rozczesuję, wyżej rozczesuję, wyżej rozczesuję, wyżej i rozczesuję. Jak zmienisz tą taktykę na tą, którą Ci pokazałam, to na pewno zauważysz zmianę. Jeżeli rozczesujesz włosy swojej córce, również wprowadź tą zmianę, nie będzie krzyczała przy następnym rozczesywaniu, kiedy będziesz jej wbijała szczotę tu. To jest praktyczne, zastosowane, skuteczne, jeżeli chodzi o plątanie się włosów. Także spróbuj. Błąd pielęgnacyjny numer 2. Chodzenie spać z mokrymi włosami. Szkodzi nam. Masz łupież? A chodzisz spać z mokrymi włosami? To przestań je myć i spróbuj. Może Twój łupież zniknie bardzo szybko właśnie przez zastosowanie tej prostej metody. Dlaczego? No więc kiedy kładziesz się spać z mokrymi włosami, to robisz imprezę dla bakterii na swojej poduszce. Już nie będę Ci opowiadać ze szczegółami o roztoczach, o kurzu, o bakteriach, które na tej poduszce Twojej mokrej, takiej wodnistej rozmnażają się. Więc jak masz bogatą wyobraźnię, nie będę Ci dalej opowiadać. Natomiast druga rzecz, która nam szkodzi, kiedy kładziemy się spać z mokrymi włosami, to to, że nasze włosy są wtedy bardzo podatne na zniszczenia, na łamanie się, na, wiecie, puszenie, przecieranie i tak dalej. Także błąd numer 1, nieodpowiednie rozczesywanie. Drugi błąd to jest chodzenie spać z mokrymi włosami. Spróbuj odstawić te swoje stare nawyki na bok, zamienić je na te zdrowsze i zobacz, czy zauważysz zmianę. Natomiast błędem numer 3, który często się powtarza u moich klientów, to nieodpowiednio dobrane kosmetyki do włosów. Twoje włosy mają swoje potrzeby i to, że Ty używasz szamponu, który od lat wydawało Ci się, że się sprawdzał, to wcale nie znaczy, że ten sam szampon będzie dobry do moich włosów. Bo wiesz, ja mogę mieć włosy, które potrzebują dużo więcej nawilżenia niż Ty. Ty możesz mieć włosy, które potrzebują dużo więcej, nie wiem, oczyszczenia niż moje, tak? Więc ważne jest to, żeby odpowiednio dobrać sobie te kosmetyki. Jeżeli nie potrafisz tego zrobić sama, zrób sobie test na porowatość swoich włosów przede wszystkim. Druga rzecz jest taka, że ja mogę Ci pomóc dopasować jakieś produkty do Twoich włosów. Jeżeli masz na to ochotę, możesz zostawić komentarz, odezwać się do mnie w wiadomości prywatnej. Kolejnym błędem, który często popełniamy, jest nieodpowiedni przyrząd do rozczesywania. Wiesz, to, że u Ciebie się może sprawdzać szczotka, to wcale nie znaczy, że ta szczotka sprawdzi się u mnie. Dlatego ja lubię grzebień z szeroko rozstawionymi zębami, dzięki któremu raz, że moje włosy się nie plączą, Nie łamią i ja wiem, że mogę je sobie na spokojnie rozczesać tym grzebieniem bez żadnej szkody. Tyle na dzisiaj. To będą bardzo króciutkie filmiki, natomiast a propos świadomej pielęgnacji włosów, a propos protein, a propos emolientów, humektantów i tak dalej, będziemy sobie mówić w kolejnych nagraniach. Mam nadzieję, że te błędy pielęgnacyjne, o których Ci powiedziałam, czyli nieodpowiednio dobrane produkty, nieodpowiednio dobrane narzędzie, spanie z mokrymi włosami i nieodpowiednie rozczesywanie, mam nadzieję, że masz zdrowe nawyki i one nie powodują tego, że popełniasz te błędy i skazujesz swoje włosy na zniszczenie. Do zobaczenia i do następnego filmiku.